Dospel Professional jest działem firmy zajmującym się urządzeniami służącymi do wentylacji obiektów przemysłowych. Urządzenia możemy podzielić na trzy grupy: centrale wentylacyjne, aparaty grzewczo-wentylacyjne oraz wentylatory przemysłowe. Wszystkie urządzenia sprzedawane przez firmę Dospel posiadają stosowne atesty i certyfikaty potrzebne do sprzedaży ich na terenie Unii Europejskiej. Posiadamy również zaświadczenie Instytutu Techniki Cieplnej poświadczające parametry techniczne naszych urządzeń. Pierwszą grupą urządzeń są centrale wentylacyjno-klimatyzacyjne. Dospel Professional zajmuje się wentylacją ogólną. Mamy tutaj wszystkie najczęściej pojawiające się rodzaje central wentylacyjnych. Są to centrale podwieszone typu Deimos, centrale wewnętrzne typu Erato, centrale zewnętrzne typu Tampa, centrale basenowe typu Calliope, centrale medyczne typu Airmedic oraz centrale kanałowe Eduro. Centrale Deimos są centralami w wykonaniu podwieszanym. Charakteryzuje się, charakteryzuje się niewielkimi gabarytami, ich wysokość to jest czterysta szesnaście milimetrów. Montuje się głównie gdzieś pod jakimiś stropami, sufitami podwieszanymi. Mamy trzy wielkości ich w typoszeregu. U nas zawsze typoszeregi zaczynają się od zera, więc tutaj nazewnictwo to jest Deimos od zera do Deimos dwa. Zakres wydajności tych central to jest od pięciuset metrów sześciennych do pięciu tysięcy metrów sześciennych. Mogą być one stosowane w mniejszych obiektach przemysłowych, takich jak hale przemysłowe, sklepy, magazyny czy też warsztaty. Akurat tutaj ta centrala, którą mamy na zdjęciu, na, w prezentacji, jest ona położona na jednym z boków. To, co widzimy, jest to strona obsługowa, z której wymienia się filtry, jest dostęp tak samo do wentylatorów. Centrala Erato jest to centrala w wykonaniu wewnętrznym. Przeznaczona jest, jak nazwa wskazuje, do pracy wewnątrz budynków. Mamy tutaj trzynaście wielkości tych central od zera do dwunastu. Zakres wydajności tych central to od pięciuset do, od pięciuset metrów sześciennych na godzinę do stu dwudziestu sześciu blisko tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Zastosowanie ich to są przede wszystkim już większe obiekty, e, raczej wielkopowierzchniowe, takie jak hale przemysłowe, super, hipermarkety, centra logistyczne. Centrala Tampa jest to centrala w wykonaniu dachowym. E, powstała ona na bazie centrali Erato wewnętrznej. E, można więc powiedzieć, że ona tutaj pod względem budowy jest do niej bardzo zbliżona, czy to jeżeli chodzi o wydatki, czy też gabaryty. Zastosowanie również jest takie samo, czyli hale przemysłowe, super, hipermarkety, ogólnie obiekty wielkopowierzchniowe. Tym, co tutaj odróżnia, jest, jest parę elementów budowy, takie jak chociażby czerpnia i wyrzutnia zabezpieczające przed dostaniem się jakichś elementów do wewnątrz centrali, przed zassaniem ich. Dodatkowymi elementami, które tutaj znajdują zastosowanie, Są takie elementy zabezpieczające przed wpływem czynników atmosferycznych, taki, taki właśnie jak daszek. Wszystkie elementy oprócz tego są typu automatyka, są schowane wewnątrz urządzenia, aby właśnie warunki atmosferyczne ich nie uszkodziły. Specjalny, jednym ze specjalnych wykonań central, czy to zewnętrznych, czy wewnętrznych, może być wykonanie basenowe. Stosuje się je, gdy wilgotność powietrza wynosi powyżej siedemdziesięciu procent, jest takie zalecenie. Tutaj wszystkie elementy mające bezpośredni kontakt z powietrzem o wysokiej wilgotności są zabezpieczone poprzez pokrycie ich żywicą epoksydową. Tutaj właśnie na slajdzie możemy zobaczyć, te elementy są to przede wszystkim przepustnice, wymiennik w tym przypadku krzyżowy, nagrzewnice, chłodnice, wirniki wentylatorów i elementy tutaj obudowy, takie właśnie jak profile. Zabezpiecza to właśnie przed korozją tych, tych elementów pod wpływem wilgoci. Kolejnym wykonaniem niestandardowym jest wykonanie medyczne central. Charakteryzuje się tym, że tutaj obudowa jest wewnątrz wykonana z, ze stali nierdzewnej. Dodatkowo pojawiają się za takimi elementami, które powinny być w specjalny sposób utrzymywane w czystości, znajdują się takie dodatkowe sekcje puste z bulejami tak zwanymi, czyli to są takie okienka rewizyjne. Jest w tych sekcjach pustych dodatkowo oprawa oświetleniowa, także podczas pracy centrali możemy sobie obejrzeć w tym momencie stan tych elementów wewnątrz, tak żebyśmy wiedzieli, czy należy już je czyścić, czy są jeszcze w stanie przez pewien czas pracować bez możliwości skażenia powietrza. Wymiennikami odzysku ciepła, jakie stosujemy w naszych centralach, jest wymiennik krzyżowy, obrotowy, glikolowy oraz komora mieszania. Wymiennik krzyżowy składa się z naprzemiennie ułożonych kanalików, przez które przepływają w przeciwnych kierunkach, czyli krzyżując, jest to też nazwa wymiennika. Strumienie powietrza świeżego, na rysunku oznaczone są kolorem szarym, oraz wywiewanego z pomieszczeń, oznaczone są kolorem czerwonym. Podczas przepływu powietrza zachodzi wymiana ciepła pomiędzy sąsiadującymi kanalikami, a ciepłe powietrze wywiewane oddaje energię powietrzu nawiewanemu. Kolejnym wymiennikiem jest wymiennik obrotowy. Ma on postać koła składającego się z naprzemiennie nawiniętych warstw blachy płaskiej oraz tłoczonej, w wyniku czego powstają małe kanaliki, przez które przepływa powietrze. Jedna połowa wymiennika znajduje się w strumieniu powietrza nawiewanego, natomiast druga w strumieniu powietrza wywiewanego. Ciepłe powietrze wywiewane z pomieszczeń ogrzewa znajdującą się w nim w danym momencie połowę wymiennika, po czym w wyniku powolnego obrotu tego wymiennika wokół własnej osi ogrzany fragment przechodzi do sekcji nawiewnej, gdzie zgromadzone ciepło zostaje oddane świeżemu powietrzu nawiewanemu do pomieszczeń.
Kolejnym typem, typem stosowanych w Dospelu wymienników jest wymiennik glikolowy. Ma on postać nagrzewnicy znajdującej się w części nawiewnej oraz chłodnicy znajdującej się w części wywiewnej centrali. Mieszanina wody z glikolem zostaje podgrzana w chłodnicy przez ciepłe powietrze wywiewane, po czym przepompowane do nagrzewnicy części nawiewnej, gdzie czynnik oddaje swoje ciepło chłodnemu powietrzu zewnętrznemu, po czym zostaje znowu przepompowany do chłodnicy w celu jego powtórnego podgrzania. Ostatnim typem wymiennika, jaki stosujemy, jest komora mieszania. Jest to przepustnica pozwalająca na recyrkulację części powietrza wywiewanego do powietrza nawiewanego. Konstrukcja naszych central jest konstrukcją szkieletową, oznacza to, że szkielet centrali zbudowany jest z profili aluminiowych. Narożniki tych właśnie profili połączone są za pomocą narożników poliamidowych. Pod centralą znajduje się rama montażowa ze stali, zapewniająca stabilność i sztywność całej konstrukcji. Obudowy central z płyt warstwowych są wypełnione albo pianką poliuretanową, albo wełną mineralną. Częściej stosowaną opcją jest pianka poliuretanowa. Płyty te stanowią doskonałą izolację termiczną i akustyczną, zabezpieczając przed wydostawaniem się nadmiernego hałasu poza samo urządzenie. Szczelność obudowy zapewniana jest dzięki zamocowaniu uszczelek na wszystkich drzwiczkach rewizyjnych. W centrali wytwarzane jest podciśnienie, dodatkowo dociąga ono drzwiczki do profili, uszczelniając w tym momencie całą konstrukcję. Wszystkie drzwiczki montowane są na zaczaski, które tutaj właśnie widzimy na zdjęciu. Do wszystkich urządzeń dodajemy również standardowo połączenia elastyczne. Pozwalają one na połączenie kanału wentylacyjnego bezpośrednio do urządzenia. Połączenie elastyczne eliminuje drobne elementy we wzajemnym położeniu kanału i centrali i zabezpiecza również przenoszeniu wszelkich drgań z centrali na kanały wentylacyjne. Wentylatory przez nas stosowane mają napęd bezpośredni. Oznacza to, że wirnik jest bezpośrednio nałożony na wał silnika. Układ taki jest umieszczony na konstrukcji ramowej, odizolowanej od, od obudowy wibroizolatorami. Robi się to po to, żeby nie były przenoszone drgania z wentylatora na samą konstrukcję. Oczywiście same, same wentylatory są również wyważane przed wysłaniem ich do klienta. Stosowane przez nas filtry są to filtry działkowe oraz kieszeniowe. Filtry działkowe są również czasami nazywane filtrami kasetowymi. Stosowanymi przez nas Klasami filtracji są to klasy od E U trzy do E U dziewięć. Im wyższa klasa filtracji, tym drobniejsze elementy taki filtr jest w stanie zatrzymać. Przed filtrami klasy E U siedem i E U dziewięć zaleca się raczej stosowanie wcześniej jakiegoś filtra wstępnego klasy E U cztery lub E U pięć, wyłapującego wstępnie jakieś większe zanieczyszczenia. Filtry metalowe mają one zastosowanie szczególnie na wywiewach central, do których podłączone są okapy. Filtr metalowy pozwala na wyłapanie jakichś drobinek oleju chociażby, który może w tym momencie być zaciągnięty przez, przez, przez instalację. Później taki filtr można bez żadnego problemu sobie umyć. On jest wielokrotnego użytku. Jesteśmy również w stanie dostarczyć klientowi filtry węglowe. Powstrzymują one w pewnym stopniu odory, jakie mogą trafiać do urządzenia. Mogą też w pewnym stopniu powstrzymywać rozprzestrzenianie się wirusów czy też zarodników grzybów. Do naszych urządzeń możemy również dodawać na życzenie klienta tłumiki hałasu. Zmniejszają one poziom hałasu w, czy to na nawiewie, czy też na wywiewie z centrali. Do wszystkich naszych urządzeń dołączamy komplet automatyki, tak więc urządzenie trafiając do klienta jest już gotowe do działania, wystarczy je tylko sobie okablować i uruchomić. Wszystkie nasze urządzenia są zgodne z dyrektywą E R P. Chodzi w niej o zmniejszenie zapotrzebowania na energię, w tym przypadku akurat urządzeń wentylacyjnych. Drugą grupą urządzeń, jakie może zaoferować Dospel Professional, są to aparaty grzewczo-wentylacyjne. Są to aparaty grzewczo-wentylacyjne o nazwie Geyser. To nic innego jak nagrzewnica wodna oraz wentylator. Ze względu na rodzaj zastosowanego, zastosowanej nagrzewnicy mamy dwa modele tego gejzera. Gejzer jeden o mocy maksymalnej dwadzieścia sześć kilowatów, jest to moc grzewcza, i gejzer dwa o mocy grzewczej pięćdziesiąt dwa kilowatów. Działa on na powietrzu recyrkulacyjnym, to znaczy nie, nie zasysa nam gdzieś powietrza z zewnątrz, nie wprowadzamy świeżego powietrza. Ostatnią grupą są, aparat, są wentylatory przemysłowe. W swoim asortymencie mamy e, dwa rodzaje wentylatorów, wentylatory dachowe oraz e, kanałowe. Ze względu na konstrukcję zaliczamy je do wentylatorów z pionowym wyrzutem powietrza. Typoszereg wentylator, jest to typoszereg wentylatorów dla strumieni od pięciuset metrów sześciennych na godzinę do szesnastu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Ich obudowa wykonana jest z aluminium, natomiast konstrukcja wentylatora ze stali ocynkowanej.
Wydajność wentylatora może zostać regulowana, może być regulowana płynnie za pomocą falownika lub też skokowo za pomocą regulatora pięciostopniowego. Do tego typu wentylatorów posiadamy również opcjonalne wyposażenie, takie jak podstawę dachową, połączenia elastyczne czy też przepustnicę samoczynną. Kolejnym typem wentylatora z wyrzutem pionowym jest wentylator W D H. Znajdują zastosowanie przede wszystkim w kuchniach i restauracjach ze względu na możliwość przetłaczania powietrza o temperaturze do stu stopni. Posiada zabezpieczenie przed przegrzaniem w postaci przekaźnika P T C. Zakres wydajności takiego wentylatora to od dwóch tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę do czternastu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę. Kolejnym typem wentylatora dachowego z wyrzutem pionowym jest wentylator przeciwwybuchowy W D E X. Przeznaczony jest do pracy w pomieszczeniach, w których mogą pojawić się atmosfery wybuchowe spowodowane przez gazy, pary lub mgły. Raczej nie zalecamy stosowania go bez użycia jakiegokolwiek filtra w miejscach zapylonych, takich jak na przykład stolarnie, ze względu na możliwość mechanicznego uszkodzenia samego wentylatora. Temperatura pracy takiego wentylatora to od minus dwudziestu do plus czterdziestu stopni. Jednak przed przegrzaniem chroni go również przekaźnik P T C, tak samo jak wentylator W D H. Zakres wydajności takich wentylatora typu W D X to tysiąc osiemset metrów sześciennych do dziesięciu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Kolejnym typem wentylatora dachowego jest wentylator dachowy. Wentylator przeznaczony jest do użytku w dużych pomieszczeniach, takich jak hale przemysłowe. Tym, co go wyróżnia, jest wyrzut poziomy. Obudowa jego wykonana jest z kompozytu poliestrowo-szklanego, pokrytego warstwą żelkotu, tworzącą trwałą powłokę odporną na czynniki chemiczne i mechaniczne. Zakres wydajności tego typu wentylatorów to od tysiąca metrów sześciennych na godzinę do dwunastu tysięcy stu metrów sześciennych na godzinę. Kolejną grupą są wentylatory kanałowe. Wentylator kanałowy K-Box może pracować w temperaturze od minus piętnastu do plus czterdziestu stopni oraz do wilgotności siedemdziesięciu procent, e, wilgotności powietrza siedemdziesiąt procent. Zakres wydajności takiego wentylatora to dwa tysiące osiemset metrów sześciennych na godzinę do siedemnastu tysięcy metrów sześciennych na godzinę. E, obudowa takiego wentylatora oparta jest na konstrukcji z profili aluminiowych, zabudowanych płytami warstwowymi ze stali ocynkowanej. Grubość tych płyt to osiemnaście milimetrów. Zabezpiecza to przed, e, e, przenoszeniem hałasu do otoczenia takiego właśnie wentylatora. Kolejnym typem wentylatorów są wentylatory kanałowe K-Box. Można powiedzieć, że to jest taki odpowiednik, e, Kanałowy odpowiednik wentylatora W D H, to znaczy może on, może on pracować, może on przetłaczać powietrze o temperaturze sięgającej stu stopni w środowisku do dziewięćdziesięciu pięciu procent wilgotności. Może to osiągnąć dzięki, dzięki oddzieleniu silnika wentylatora od strumienia powietrza. Znajduje przede wszystkim zastosowanie w wentylacji kuchni, barów, restauracji oraz innych miejsc, gdzie jest wysoka temperatura. Wydajność tego typu wentylatorów to maksymalnie piętnaście i pół tysiąca metrów sześciennych na godzinę. Nasze przykładowe inwestycje: Siemens w Czechach, Michelin w Polsce, obiekt w Białorusi, L G w Polsce, Pirelli w Rumunii, Volkswagen na Słowacji, obiekt w Rosji. Dziękuję za uwagę.